Można chodzić godzinami. Troszkę się spóźniłem, goddammit. Chodzić godzinami i się nie nudzić. <clears throat> Tu nie ma miejsca na nudę. <clears throat> Sorki. Tu nie ma miejsca na nudę w Eisenstadcie. Po prostu tu jest tyle rzeczy różnych ciekawych do odkrycia, że nie wiem. Po paru godzinach, okej, może się zacznie nudzić chodzenie po samym Eisenstadcie, ale tak normalnie to nie. Mamy jakąś wajchę. <clears throat> Tak, znowu punkt kontrolny. Jest tylko ten, podładowanie woalu. <clears throat> To jest szwab. Tak, to jest szwab. Masz. LOL! Tylko ja tak mogę. Tak, to są miejsca, gdzie zawsze tworzą się nowe, nie wiem, <clears throat> nowi przeciwnicy, tak? Zawsze. Wiem, ominęliśmy kryjówkę kręgu skrzyżowej, to jest jakiś kościół.
Good to meet you, Agent Blazkowicz. With martial law declared, you'd better stay off the streets. If you need to move about, I recommend the rooftops. They rarely look up. Or you can take the sewers. It stinks, but it beats getting shot. If you haven't made it to the Kreisau Circle safe house, you should go there soon. Our leader, Caroline Becker, is waiting to talk to you. She has information about your mission.
A, tędy można na przykład wyjść na dach.
Surrender, and I'll make your death quick.
O kurde. Snajper. Oż ty snajperzyno głupia. Czekajcie, uda nam się. Udało nam się. Wow, ale ledwo. Teraz wyjdź stąd. Nara. Zginiemy? Pierwsza śmierć? Nie, nie zginiemy. Nie będzie pierwszej śmierci.
Uff, ale ledwo blisko było. <clears throat> Nara.
Sounds like you did a good job at the dig site, Blazkowicz.
No jakoś poszło, jakoś poszło. Cześć wszystkim. Przed chwilą prawie zginąłem, ale idę do Caroline Becker, co nie tam.
It's a wonder you're alive. Blow up anything interesting?
Caroline, the team is meeting heavy resistance as they move in on the church.
All right, Blazkowicz. We've been watching the Nazis construct some strange device in an abandoned church. They sent an attack team, but they could use your help. I marked the location on the map. Be careful out there.
Czy już teraz miejsc kościół od razu? Sorry za te poprztękiwanie drzwi. <clears throat> Od razu nas wysyłają do kościoła.
Guten Tag. Auf Wiedersehen.
Myślałem, że to było jakoś inaczej.
There is no time to waste, Blazkowicz.
Jezu, zaś ten kolo.
Follow me to the church.
No dobra, idę z tobą do kościoła.
Stop! Move out!
Gincie, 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 no! O, <laughs> a ten w łeb dostał i nic.
You're him, aren't you? You're B.J. Blazkowicz. Thank you for saving my life.
O nie.
I can't move!
Właśnie ten kolo, ten doktorek, który teraz tak mówi dziwnie, nie?
Get down!
A on jest wkurzający pod tym względem, że... O ty, o ty, o ty, gin, gin, gin! Au! Ej, to tu mnie szwab zachodził. Ej, a ten siedzi i nic nie robi.
Pinned down!
Jaki Niemczek.
Don't get caught in the crossfire!
Temu... No dobra, nie wystarczy zawsze w łeb.
I need a medic! Nice shot!
O, od razu. Już ty gin, ty Niemcu głupi. Masz. Ej, czekaj, informatorze, chcę odwiedzić ten. Czarny rynek. Pozwolisz mi? Ja wiem, gdzie jest czarny rynek, a chociaż wy jeszcze nie zawsze wiecie. Do czarnego rynku się wchodzi tędy.
W którą stronę się tylko tu szło? W tą. O, tu jest złoto zawsze. Proszę, możemy tu wejść. Możemy, na całe szczęście.
We recently appropriated a box of crystals the Nazis had been shipping. I have no idea what they do, but we'd be happy to sell them to you. Just talk to the vendor and he can help you. I heard about your visit to the dig site and the young Russian you freed.
Dobra, gdzie jest Anton?
Hello, BJ.
Antonowi...
Looking to spend some money? Guten Tag, my friend. I heard about your exploits at the Nazi dig site.
Aha.
Very impressive.
<clears throat> Czy my nie mieliśmy...
You should know the price on your head has doubled. That makes you the most valuable thing in here, I think.
Czyli... Nie wiem, ja się pogubiłem. Ale ty nas ciekawisz.
Would you like to make a purchase?
Konkretniej uzupełnię amunicję. Enter. I kupię celownik optyczny. <clears throat> No, dobra. Co? A, ja mówię o tym teraz. To, tak. Dobra. I tutaj mamy nasz MP43. No tak, on zawsze jest dobry, ale woal. Tu nic nie możemy zmienić. Spowolnienie. Tu mamy. O! Będziemy mogli zatrzymać czas. A czemu nie? Tam. Dobra. Jezu. Kar nas interesuje. Tu będziemy mieli na farmie i w kościele będziemy mieli bagnet do kościoła. Aha, jeszcze.
Can I help you?
No, możesz. Uzupełnienie, ok. A, tu mamy pełne. Tak. No. No.
Surrender, and I'll make your death quick. Onward!
Tu był... O Jezu. O, widzicie, mamy teraz taką poroelo broń. I to jest kolo.
You must be Blazkowicz.
Frightened, American?
I've heard about you in the Kreisau Circle. I recommend you stay out of sight by traveling through the sewers. Civilians tend to get shot, or worse, if they're seen.
Nie jestem cywilem.
Już będziemy nasz informatorku. Ty jesteś tu dalej. Grzecznie, czekasz na pana. Jeszcze trochę czasu mamy. <clears throat> O, materiały wywiadowcze. Dobra, to może pójdziemy sobie nie tu. Ale z chęcią pójdę na górę. A, to jest Niemiec. Który czeka na strzał w głowę. Jakiś ten...
Come on, Blazkowicz. Follow me to the church.
Dobra, nie chcę czytać tych.
Thank heavens, you saved my life. You'll find payment
Aha.
for your kindness nearby.
W pobliżu znajdę wynagrodzenie. Czyli złoto. Czy to wynagrodzenie tak czy siak bym sobie wziął? Dobrze, już idę, idę, ten informatorku. Informatorze, no. <clears throat> Czekaj, bo tu jest takie bardzo ciekawe miejsce znowu. A, to jest tylko takie coś. No dobra. Przynajmniej mamy złoto znowu. Że po co ty się tak kryjesz? To jest przejście tylko do wschodniego śródmieścia. Jego trzeba uratować! Ale ty jesteś koleżeństwo. O nie.
Well, it isn't the American. Pardon the mess.
Yeah. We were in the middle of a business transaction when the Nazis interrupted us.
<laughs> What do you think we should do with the body?
Leave it. Lately corpses have a way of disappearing in Eisenstadt.
Myślałem, że zaczną do mnie strzelać. Złoto.
Au! Ej, to nasz informatorzyna nie jest nieśmiertelny?
We know you're here.
Chyba że jest, to... Ej, se poszedł pewno. No ja na was czekam. Wszystkie podróby niemieckie. O, kolejna. A ja myślę, że oni powinni się nauczyć walczyć. Nie wiem, czy ich ktoś uczył kiedykolwiek, że się nie sprintuje na przeciwnika. A w każdym razie nie tak, jak oni to robią. O, materiały wywiadowcze. Ale jak sprytnie ukryte, nie? Granaty. I złoto. Bo już myślałem, że się zablokowaliśmy. No. BJ, nie rób problemów. BJK. Jezu. Wow. Patrzcie, jakie oni mają zero. A przypominam cały czas, gramy na ciężkim poziomie trudności. Właściwie to ja tu nigdy nie byłem. Pamiętam, tylko mnie wkurzały Niemcy. Ła. Tu się wyposażymy. Pozbieramy stąd tą amunicję. Ej, no i z tego na to wygląda, że on nie żyje. Nasz informator. Nie wiedziałem, że on może zginąć. Ale się coś porobiło. O! Szafkę dobra.